No i jest, za moimi plecami zwycięska drużyna, to oni pojadą w to wyjątkowe miejsce. Dokąd pojedziecie? No i ta wspaniała drużyna Limanowia MKS, to oni dzisiaj zwyciężyli. Za chwilę dostaną puchar, za chwilę będzie dekoracja i za chwilę już oficjalnie dowiecie się, że lecicie na Maltę. Ciężko było, trudno?
Było ciężko, ale nie, znamy przeciwników, Zakopane, Dąbrową Górniczą. No i mieliśmy szansę, naprawdę drużyny na naszym poziomie też mieli szansę z nami wygrać, ale nie udało im się i jesteśmy mistrzami. No.
No i super, wielkie gratulacje. Jaka była strategia na ten bieg?
<laughs>
No nie wiem. Strzelanie bramkarz do przodu, jak złapał, no i główki.
No i jak wyrzuca ten i przyjmujemy i strzelamy.
Na bramkę.
A jak w ogóle oceniacie ten turniej? Fajnie było, trudno było?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, bieg.
Fajny Fajna atmosfera. Każda drużyna z Polski, no. Fajnie.
Bardzo dobrze.
Naprawdę.
Bardzo dobre są te drużyny.
Dobry poziom naprawdę. Zakwalifikowali się, to naprawdę dobry poziom.
A powiedzcie mi najtrudniejsze momenty. Co było najtrudniejszego?
Ja jak na przykład
w tym meczu z Zakopanym bardzo, bardzo dobrze drużyna. Niestety wyszarpać ten mecz, wyszarpać, wybiegać. Cały czas bieg, bieg, bieg i tylko bieg.
Czyli to takie wyszarpane zwycięstwo. Walczyliście do ostatniej chwili?
Tak.
A wy w ogóle jako drużyna chyba jesteście bardzo zgrani, lubicie się, co?
No tak.
Tak. Na pewno.
A fajnie jest na treningach, czy właśnie na turniejach?
Fajnie. Trener bardzo dużo wymaga.
A boicie się trenera, czy raczej jest waszym kumplem, przyjacielem?
Nie, no to krzyknie.
To jeszcze trenera muszę zapytać. Trenerze, trener na pewno jest dumny ze swojej drużyny dzisiaj.
No jak najbardziej. No. Jak tu nie być dumnym, jak drużyna wygrywa tak wielki turniej organizowany przez firmę TAURON. A w tamtym roku nam się nie udało, zajęliśmy czwarte miejsce, w tym roku triumfujemy. Ostatni mecz, no mecz <clears throat> na dużym poziomie, dobrze znamy drużynę z Zakopanego, często razem gramy w turniejach, a teraz no dzisiaj nam się udało, tym razem byliśmy drużyną zgraną i myślę, że chłopcy wymarzyli sobie to przed tym turniejem, że mogą wygrać, to uwierzyli w to, no i spełnili te swoje marzenia.
No i to tylko pokazuje, że marzenia się spełniają, że bardzo ważny jest trening fizyczny, ale też ten mentalny, pozytywne nastawienie i dzisiaj zwycięstwo jest wasze. Gratuluję.
Jak najbardziej, dziękuję bardzo.
Limanowia, to oni polecą na Maltę. Gratuluję serdecznie.